Halo, halo, witajcie dzisiaj. Zaczynam nieśmiało nową serię. Serię nazwiemy Czytaj Biblię, to ratuje życie. Czyli odwołujemy się do tego, co od czasu do czasu staram się przekazać też w głównych programach Radia Szczumic. Dzisiaj chciałem się skupić na tym, jacy powinni być przywódcy duchowni według Biblii, według Boga, według Jego słowa. Jest to dobrze opisane. Mówi się tu o biskupach, przywódcach duchowych ogólnie, starszych, księżach nawet, tak, księża też powinni być tutaj podciągnięci, mimo że tam błądzą w innych kwestiach, to księża też powinni się rozliczać według tego słowa, ale także pastorzy. Przy czym zdarza się niekiedy tak, że pastorzy zapominają, że to się tyczy również ich i starają się rozliczać tym księży tylko i wyłącznie, zapominając o sobie. Co my tu mamy? Mamy dzisiaj pierwszy list do Tymoteusza, trzeci rozdział, wersety od pierwszego do trzynastego. Prawdziwa to mowa. Kto o biskupstwo się ubiega, pięknej pracy pragnie. Biskup zaś ma być nienaganny, mąż jednej żony, trzeźwy, umiarkowany, przyzwoity, gościnny, dobry nauczyciel, nie oddający się pijaństwu, niezadzierzy, niezadzierzysty, lecz łagodny i nieswarliwy, niechciwy na grosz. To jest ciekawe. Łagodny, nieswarliwy, niechciwy na grosz, który by własnym domem dobrze zarządzał, dzieci trzymał w posłuszeństwie i wszelkiej uczciwości. Bo jeżeli ktoś nie potrafi własnym domem zarządzać, jakże będzie mógł mieć na pieczy Kościół Boży? To jest początek, piąty, piąty werset się tutaj kończy i pięknie widzimy już wstęp. Tutaj najchętniej wykorzystuje się ten fragment, żeby kąsać księży, ale jest również w nim parę psztyczków w nos dla innych przywódców Kościoła, również pastorów. Warto o tym pamiętać. No ale patrzmy dalej. Szósty werset i dalej aż do trzynastego powoli zmierzamy. Nie może to być dopiero co nawrócony, gdyż mógłby wzbić się w pychę i popaść w potępienie diabelskie. Dlatego ja tutaj, między innymi ten werset mnie przestrzega, żeby pozostać w pokorze. Ja dopiero trzy lata jestem nowonarodzonym uczniem Jezusa i za nim podążam. Także bardzo ostrożnie podchodzę do analizowania Biblii i przekazywania tych analiz dalej.
I siódmy werset. A powinien też cieszyć się dobrym imieniem u tych, którzy do nas nie należą, aby nie narazić się na zarzuty i nie popaść w sidła diabelskie. Również diakoni mają być uczciwi, niedwulicowi, nienałogowi pijacy, niechciwi brudnego zysku, zachowujący tajemnicę wiary wraz z czystym sumieniem. Niech oni najpierw odbędą próbę, a potem, jeśli się okaże, że są nienaganni, niech przystąpią do pełnienia służby. Podobnie kobiety powinny być poważne, nieprzewrotne, trzeźwe, wierne we wszystkim. Diakoni niech będą mężami jednej żony, mężami, którzy potrafią dobrze kierować dziećmi i domami swoimi. Bo ci, którzy dobrze służbę pełnili, zyskują sobie wysokie stanowisko i prawo występowania w sprawie wiary, która jest w Chrystusie Jezusie. Hmm, tutaj chciałem wrócić, to się kończy ten fragment, tak? Ale chciałem wrócić do wersetu siódmego. A powinni też cieszyć się dobrym imieniem u tych, którzy do nas nie należą, aby nie narazić się na zarzuty i nie popaść w sidła diabelskie. Tak, to jest ważne, żeby mieć poważanie wśród niewiernych również, albo wyznających inną wiarę, inną religię. W wielu przypadkach tak nie jest. Myślę, że w jednym szczególnie wiecie, co mam na myśli. Tak, tu korzystam z Biblii Warszawskiej i pozostaniemy przy niej, ale w kontekście jeszcze tego siódmego wersetu, przypominam, to jest pierwszy list do Tymoteusza, rozdział trzeci, siódmy werset, chciałem przeskoczyć do, do listu do Rzymian, dwunasty rozdział, Rzymian, dwunasty rozdział, od wersetu dziewiątego. Tutaj w Biblii Warszawskiej to jest ten rozdział nazwany, to nie jest oczywiście, to jest tylko redakcyjnie dopisane, to nie w oryginalnym nie, Biblii to nie występuje, ale no tłumaczę tak Biblii Warszawskiej to ten rozdział określili, napominanie do chrześcijańskiego życia. Czyli to jest ten taki wzór w liście do Rzymian, pokazujący, w jaki sposób powinniśmy przechodzić przez życie, świadcząc o Bogu. No i jak łatwo się domyślić, skoro to dotyczy wszystkich chrześcijan, podlegają temu również yy, starsi pastorzy, biskupi, księża również. Miłość niech będzie nieobłudna. Brzydźcie się złem, trzymajcie się dobrego. Miłością braterską jedni drugich miłujcie. Wyprzedzajcie się wzajemnie w okazywaniu szacunku. W gorliwości nie ustawając, płomienni duchem Panu służcie. W nadziei radośni, w ucisku cierpliwi, w modlitwie wytrwali. Wspierajcie świętych w potrzebach, okazujcie gościnność.
Błogosławcie tych, którzy was prześladują. Błogosławcie, a nie przeklinajcie. Jeszcze raz ważny werset czternasty. Błogosławcie tych, którzy was prześladują. Błogosławcie, a nie przeklinajcie. Weselcie się z weselącymi się, płaczcie z płaczącymi. Bądźcie wobec siebie jednakowo usposobieni. Nie bądźcie wyniośli, lecz się do niskich skłaniajcie. Nie uważajcie sami siebie za mądrych. Nie uważajcie siebie sami za mądrych. Tutaj szesnasty werset. No, nazywanie innych wkoło głupkami sugeruje, że jednak u, uważasz siebie za mądrego, wynosisz siebie ponad innych. Grzeszysz. siedemnasty, jedziemy dalej. siedemnasty werset dwunastego rozdziału listu do Rzymian. Nikomu złem za złe nie oddawajcie. Starajcie się o to, co jest dobre w oczach wszystkich ludzi. I znowu jest nawiązanie do wszystkich ludzi, czyli również do niewierzących. Musimy być dobrze postrzegani, zwłaszcza przywódcy duchowi. I osiemnasty rozdział, werset, przepraszam. Jeśli można, o ile to od was zależy, ze wszystkimi ludźmi pokój miejcie. Znowu, znowu pokazane to, znowu nacisk na to. I dalej. Najmilsi, nie mścijcie się sami, ale pozostawcie to gniewowi Bożemu, albowiem napisano, pomsta do mnie należy. Ja odpłacę, mówi Pan. Jeśli tedy łaknie nieprzyjaciel twój, nakarm go. Jeśli pragnie, napój go. Bo czyniąc to, węgle rozżarzone zgarniasz na jego głowę. Nie daj się zwyciężyć złu, alo, ale zło dobrem zwyciężaj. I tutaj często zapominany, yy, najważniejsze w zasadzie, yy, przykazanie. To przykazanie miłości, wiadomo, że przede wszystkim do Boga, do Jego praw, które musimy mieć wypisane w swoim sercu, wyryte prawa Boże, według nich żyć, do nich dążyć i nimi się kierować. A po drugie, miłość do człowieka jest. No i na początku tutaj ten rozdział zaczyna się właśnie od miłości. I o tej miłości chciałem przypomnieć. Tej miłości się najczęściej zapomina w dzisiejszych czasach. Miłość niech będzie nieobłudna. Nieobłudna. Ech. Zostawiam wszystkim do rozmyślań. Myślę, że każdy coś tu znajdzie dla siebie. Ja też znajduję, też grzeszę, też widzę błędy. I je dostrzegam. A jak u was? Jak u innych? Jak w waszych zborach? Trzymajcie się pięknie. Do usłyszenia, do zobaczenia już wkrótce.